Czy wie pan, co to jest wykluczenie cyfrowe?
Nie, nie wiem tego.
Czy korzysta pan z komputerów?
Raczej nie.
Aha, dobrze, dziękuję bardzo.
Czy wie Pani, co to jest wykluczenie cyfrowe?
Nie, nie mam pojęcia.
A czy ma Pani dostęp do komputera lub ewentualnie internetu?
Mam na bieżąco. Mhm.
A czy wie Pani, jak w pełni korzystać z komputera lub internetu?
Wydaje mi się, że wiem. Chociaż pewna nie jestem.
Dziękujemy.
<laughs> Dziękuję.
Dobry, czy wie Pani, co to jest wykluczenie cyfrowe?
Nie.
A czy...
Muszę wiedzieć.
No nie. A czy ma Pani dostęp do komputera lub ewentualnie internetu?
Tak, tak, oczywiście.
A czy wie Pani, jak w pełni korzystać z tych urządzeń?
No mniej więcej wiem, na tyle, ile potrzebuję.
Dziękujemy.
Czy wie pani, co to jest wykluczenie cyfrowe?
Coś związane będzie z komputerami.
A czy korzysta pani z komputera?
Przy pomocy wnuków.
Dobrze, dziękuję bardzo.